Właśnie oficjalnie ogłoszono w sprawie Halo tu Polsat. Oto nowa para gospodarzy. Polsat nie przestaje zaskakiwać. Uwielbiane przez widzów pasmo poranne Halo tu Polsat wraca na antenę dosłownie na dniach, a teraz oficjalnie ogłoszono nową parę prowadzących. To już pewne, niebawem w studiu na kanapie zasiądą razem Paulina Sykut-Jeżyna i Tomasz Wolny. Zmiany w Halo tu Polsat. Sykut-Jeżyna i Ibisz rozdzieleni. Program Halo tu Polsat wystartował pod koniec sierpnia ubiegłego roku i z miejsca zyskał sympatię publiczności. W każdy weekend, od piątku do niedzieli o godzinie 8, publiczność witały trzy pary: Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, Agnieszka Hyży i Maciej Rok oraz Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz. Nieoczekiwanie produkcja postanowiła jednak rozdzielić ostatni z duetów, który świetnie sprawdza się też w innym formacie, Tańcu z Gwiazdami. Na szczęście gwiazdy nie znikną z ekranu, a jedynie wrócą na wizję z nowymi partnerami. I to z jakimi? Parę dni temu poinformowano, że towarzyszką gospodarza kultowej awantury o kasę będzie Ewa Wachowicz. Była miss i twarz programu Ewa Gotuje również była od początku związana ze śniadaniówką Polsatu, obok Mateusza Gesslera i Martina Gimeneza Castro odpowiadała w niej za segment kulinarny. Teraz natomiast będzie rozmawiać z gośćmi. A to nie wszystkie nowości, jakie przygotowała stacja. Właśnie oficjalnie ogłoszono w sprawie Halo tu Polsat. Oto nowa para gospodarzy. Właśnie oficjalnie ogłoszono, że Paulinie Sykut-Jeżynie na ekranie towarzyszyć będzie Tomasz Wolny. Tym samym prezenter kontynuuje współpracę z Polsatem po tym, jak wiosną tego roku wziął udział w Tańcu z Gwiazdami, zajmując w nim wysokie czwarte miejsce. Niespełna 45-latek jest doskonale znany widzom. Karierę dziennikarską rozpoczął od pracy reportera w TVN24, później natomiast na kilkanaście lat związał się z Telewizją Polską. To właśnie tam zdobył doświadczenie w programie porannym, prowadził go bowiem przez 8 lat. Taki zapis portfolio na pewno zaprocentuje w Halo tu Polsat. Halo tu Polsat wraca na antenę. Pierwsze wydanie już w piątek, 29 sierpnia. Oprócz zaskakujących roszad personalnych produkcja przygotowała dla swoich odbiorców jeszcze więcej fascynujących tematów.
Własne propozycje takowych wciąż można zresztą zgłaszać, szczegóły znajdują się w mediach społecznościowych Halo tu Polsat. Tak jak do tej pory twórcy zamierzają być jak najbliżej poruszających ludzkich historii, tematów społecznych i porad, a więc tego, co najbardziej dotyka ich widzów. Zapowiedziano już też zmiany w scenografii. W ślad za nową tematyką zmieni się i nieco wystrój studia. Znajdzie się miejsce do prowadzenia szczerych rozmów i ważnych wywiadów. Będzie bardziej przytulnie, cieplej, ale nadal bardzo energetycznie.